Witam serdecznie w systemie miłości Ojca Pio i nieba. Życie na ziemi jest zagadkowe, jest zagadką dla wielu.
Własnego ja, na szepty
Niemniej nasze odczucia, nasza świadomość dużo mówi.
patrzeni w ekrany, cyfrowe sny, gdzie światło gaśnie w zimnych
Czym jest to życie i z jakiego powodu mogłoby powstać. Więc powstało, jest.
nowoczesne rytmy wieczności pulsują, lecz kto je słyszy w zgiełku miast?
Historia życia planet, kosmosu tego, który się jest zniszczalny, to mniej więcej już tak czujemy. Ojciec Pio dużo nam dopowiedział, jeśli chodzi o to. I już wiemy, że w tym świecie nie jest łatwo. Dlatego dążenie nasze wewnętrzne mówi nam o tym, abyśmy starali się zrozumieć, starali się dostosować do tego życia, aby nie było dla nas tylko i wyłącznie cierpieniem i kołchozem, bo jednak to cierpienie jest. I cała duchowość między innymi polega również na tym, abyśmy nie zadręczali swojej duszy. Kiedyś ojciec Pio mówił, że tyle jest cierpienia na ziemi i jeszcze sobie dodatkowe jakieś umartwienia dodawać, to nie potrzeba tego, bo stracimy, ciało potrzebuje radości. I bo stracimy właśnie radość ciała, a to się również przemienia na radość duszy, bo radość duszy jest w tej chwili uzależniona od radości ciała. Jeśli się ciało smuci i cierpi, no to dusza to odczuwa. <clears throat> Dlatego trzeba starać się tak organizować swoje myśli, swoje uczucia, aby nie dopuszczać do depresji, a nie dopuścimy do depresji, kiedy będziemy dbali jednak o to ciało. Nie tylko asceza się tutaj liczy, czy jakieś tam obowiązki nie wiadomo jakie. Nie. Wszystko się liczy. Jedna i druga strona. Dusza wpływa na ciało, myśli, a ciało wpływa na nasze myśli z kolei, na duszę. Czyli to współgra. <clears throat> Ale ciało jest, jak ojciec Pio też mówił, nieraz leniwe i trzeba go troszeczkę pogonić. <laughs> Jest jak osiołek, który się zatrzymuje i nie chce mu się, a wtedy jak mu się nie chce, to znaczy, że się nie rozwija również i duchowo. Trzeba chcieć, trzeba mieć radości, trzeba mieć wszystko, co piękne i starać się o pozytywne reakcje w tym świecie. Nawet jak widzimy zło, to starać się ufać, tak jak ojciec Pio naucza, ufać, ufać, jeszcze raz ufać.